Cześć, witam Was w kolejnej lekcji po dłuższej przerwie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, nauczyć Was ym, drugi styl odmiany. Nauczymy się już odmiany w, w czasie teraźniejszym, przeszłym i przyszłym. Teraz będziemy się uczyć tych samych czasów, tylko już w innym stylu, w stylu formalnym, grzecznym. Ta końcówka, której się do tej pory uczyliśmy, też była grzeczna, ale nie był to styl formalny. Teraz nauczymy się tych samych odmian w tych samych czasach, tylko że w stylu formalnym. Tak więc zacznijmy. Zaczniemy sobie od czasu teraźniejszego. I jakie dwie końcówki będą obowiązywać w czasie teraźniejszym? Jedna z nich będzie końcówką symnida. Tutaj mamy P, ale będziemy czytać je jak M. Symnida. I taką końcówkę będziemy dodawać do tych czasowników i przymiotników, które będą się kończyły na spółgłoskę, do spółgłosek. Druga końcówka jest to mnida. Znowu tutaj P będziemy czytać jak M. P czytamy jak M po prostu kiedy spotyka się z N, tak jak tutaj. Czyli to nie jest pnida, tylko mnida, zawsze tak będzie. I tą końcówkę mnida będziemy dodawać do samogłosek. Mamy tutaj kilka przykładów, spróbuję sobie je razem odmienić. Mamy tutaj pierwszy przymiotnik, jest to siłon hata, który oznacza być przyjemnym. Na przykład przyjemny e, może być pogoda na dworze. Kiedy nie jest za ciepło, za gorąco, jest tak przyjemnie, wiaterek wieje, coś tak możemy sobie określić. Siłon hada. Spróbuję sobie odmienić. Si, won, ha. Usuwamy sobie da tak jak zawsze przy odmianie i zostaje nam co? Samogłoska. Co dodajemy do samogłosek? Dodajemy sobie końcówkę mnida. Tutaj to P wejdzie nam na dół. Siłon ha. Wyszło nam siłon hamnida. Jest to po prostu ym, ten, czasow, ten przymiotnik odmieniony w czasie teraźniejszym, w tej końcówce formalnej, grzecznej, w tym, w tym stylu. Mam tutaj przymiotnik mepta, co oznacza być ostrym. Znowu sobie odmieniany. Mamy mep. Jest to spółgłoska, więc dodajmy tutaj końcówkę symnida. Mep symnida. Kolejny czasownik uda, przyjść. Zostaje nam potem tutaj samo u, prawda, kiedy końcówkę usuniemy. I jest to samogłoska, dlatego mnida. I znowu P wchodzi tutaj w tym wypadku nam na dół. Wyszło nam omnida. I ostatni czasownik, który już chyba dużo razy widzieliśmy w moich lekcjach, jest to mokta, czyli jeść. To już tutaj z boku napiszę, bo tutaj miejsca mi zabrakło. Mok, spółgłoska, dodajemy symnida, mok symnida. I tutaj jeszcze jeden czasownik poniżej, napisałam z gwiazdką i też innym kolorem, dlatego że on tutaj będzie się odmieniał troszeczkę inaczej. Zwróćcie uwagę, że tutaj jest czasownik, który na dole będzie się kończył na L. I teraz napiszę tutaj w nawiasie zasadę. Kiedy jest L, kiedy ten czasownik będzie się kończył na L i przyjdzie nam do tego jakaś końcówka, która zaczyna się na N. Czyli tutaj zrobimy sobie dodać N. Co się wtedy dzieje? Wtedy to L nam znika.
I teraz tak, przepraszam, na N oczywiście też, ale też w przypadku P, tak jak właśnie w tych naszych końcówkach i w przypadku S, czyli w tych trzech tutaj przypadkach zawsze będzie nam L znikało. Więc co tutaj się teraz stanie? Kiedy usuniemy sobie, usuwamy tutaj końcówkę da, ale też musimy usunąć L, ponieważ dodajemy końcówkę na P, prawda? Czyli będzie wtedy samnida. Tak to wyjdzie. A nie żadne, na przykład salsymnida. Nic takiego nam tutaj nie wychodzi. Wychodzi nam samnida. To będzie salda mieszkać, żyć. Czas teraźniejszy mamy za sobą. Spróbujmy teraz czas przeszły. Jak to będzie wyglądało? Czas przeszły będzie bardzo podobny do czasu przeszłego w naszej końcówce nieformalnej. I pamiętamy, że w tamtej e, przykładzie mieliśmy na przykład końcówkę assoyo. Tutaj będzie końcówka assymnida. Tak samo właśnie w przypadku samogłoski a oraz o. Tam była końcówka ossoyo, tutaj mamy ossymnida. W przypadku, w przypadku samogłosek o, u, y, i. I ostatnia wersja, pamiętajcie, czas, przy, przy czasowniku hada, tam odmieniliśmy jak hessoyo, tutaj mamy hessymnida. I to właśnie w przypadku jest hada. I spróbujmy teraz. Mamy znowu mokta, czyli nasze jeść. Mamy tutaj mok. Jest to, mamy tutaj wtedy samogłoskę o, dodajemy wtedy osymnida. Mogosymnida. Na przykład zjadłem, zjadłam, prawda, zjedli i tak dalej. Czada, czyli spać. Mamy tutaj, mamy tutaj samogłoskę a. Co dodajemy w przypadku a? Asymnida, prawda? Tylko że tutaj to a już jest, dlatego wystarczy tutaj wpisać s na dole, czasymnida. Mamy kidarida, czekać. Czyli mamy tak. Pierwsza część zapisujemy ki, da, ri. Przy i dodajemy osymnida. Tylko pamiętajcie, zawsze kiedy mamy i, o obok siebie, łączymy to w jedno, więc nie będzie kidari osymnida, tylko kida riosymnida. To i połączy nam się z o. Tak więc spróbujmy tak zapisać tutaj w tym drugim jeszcze, w tym właśnie poprawnej wersji ki, da, kidario symnida. Mamy tutaj ikta, czyli czytać. Zapisujemy sobie. Mamy samogłoskę i, czyli dodajemy wtedy co? Osymnida.
읽었습니다. Przeczytałem na przykład. Prawda, tutaj czytać w czasie przeszłym. I ostatnie, czasownik 공부하다, uczyć się. Oj, przepraszam. 공부 i mamy 하다, na co się zmienia 하다? Zawsze na 했습니다. Zapiszmy tutaj innym kolorem. Jeśli komuś jest trudno to zapamiętać tutaj tą zasadę, a pamięta tą zasadę z tej końcówki nieformalnej, to spróbujcie sobie tak wyobrazić. Zrobimy ten przykład na jednym czasowniku. Na przykładzie 먹다. Jeśli na przykład pamiętacie, że tam jest czasownik, który odmieniamy jak 먹었어요, prawda, w czasie przeszłym. Jeśli to pamiętacie, to zapiszmy sobie najpierw. Tam mamy 먹었어요. I to jest ta nieformalna końcówka. Ta końcówka ojo jest nieformalna, prawda? A my nie chcemy nieformalnej, chcemy formalną, więc wystarczy tą część zamienić na końcówkę formalną. Spróbujmy. Czy początek jest taki sam? Nie chcemy tej nieformalnej końcówki, chcemy formalną. A jaka jest formalna końcówka? Spróbujmy zobaczyć. 습니다 albo mnida. Tutaj mamy spółgłoskę, czyli wystarczy dodać 습니다. I wyszedł nam czas przeszły, tylko że w tej wersji formalnej, prawda? Czyli jeśli nie wiecie tutaj, jak nie możecie tego zrozumieć, jak tutaj odmienić w czasie przeszłym w tym stylu formalnym, odmieńcie sobie w tym stylu nieformalnym i wymieńcie sobie po prostu końcówki. Ojo na 습니다. Wtedy wyjdzie nam tutaj ta forma, akurat w tym wypadku ta formalna, prawda? Zróbmy teraz czas przyszły. To będzie wyglądało bardzo podobnie. Pamiętamy, że czas przyszły jest to końcówka l, kojejo. Tutaj tak samo będzie samo l albo l, a potem komnida lub kosimnida. To jest tutaj to samo, także można tutaj praktycznie wymiennie sobie to stosować. Spróbujmy. Masida, masi, samogłoska, czyli dodajmy wtedy l. Potem komnida albo kosimnida, to już tutaj nie ma różnicy. Komnida na przykład. Masil komnida. Pić, czyli na przykład wypiję, będę pić, prawda? Kada znowu, mamy tutaj znowu nasze iść. K, znowu samogłoska, czyli dodajemy samo L. K, komnida. Mokta mamy znowu jeść. Tutaj tym razem mamy spółgłoskę, czyli dodajemy tutaj wtedy całe to l. Mogel. Komnida, zjem, będę jeść.
Salda. Tutaj też powinnam napisać gwiazdkę, chociaż to już powinniśmy znać tam z poprzednich lekcji, z naszego czasu przyszłego. Spróbujmy. Kiedy zostawimy sobie sal, to teoretycznie tutaj jest spółgłoska. Czyli byśmy mogli pomyśleć, że kiedy mamy spółgłoskę, no to trzeba dodać l. Ale tutaj, tutaj to jest wyjątek i kiedy mamy tutaj spół, spółgłoskę l, nic nie dodajemy. Czyli zostaje nam samo sal, sal komnida po prostu. Na przykład będę mieszkać, prawda? Salda mieszkać. I taka trochę ciekawostka, tutaj mamy czasownik sada, czyli kupować. Kiedy sobie usuniemy tutaj to nasze da, zostaje nam tutaj sa i tutaj wtedy dodajemy l, prawda? Bo to jest samogłoska. Sal komnida, czyli na przykład kupię, prawda? I teraz zobaczcie, salda, czyli mieszkać, oraz sada, czyli kupować, akurat w tej gramatyce będą się odmieniać tak samo. Także to jest taka trochę ciekawostka, że i to będzie salkomnida, i to salkomnida. I teraz jaki jest minus tej końcówki? Jest taki, że ta końcówka w pytaniach i w zdaniach oznajmujących będzie wyglądała inaczej. Pamiętacie naszą końcówkę, tą ajo ojo? Tam i pytania, i zdania oznajmujące wyglądają tak samo. Tutaj niestety ta końcówka jest troszeczkę inna. I tutaj mamy w pytaniu, będzie końcówka symnika. Tam było symni, to tu mamy symnika do spółgłosek. I mnika, tam było mnida, do samogłosek. Czyli po prostu da zmieniło nam się tutaj na k. I spróbujmy znowu kada, samogłoska, czyli dodajmy mnika. Kamnika? Jak na przykład się pytamy kogoś, idziesz tam na przykład do szkoły, kamnika? I teraz tutaj drugi przykład, mamy tutaj czasownik ikta, czyli czytać. Jest spółgłoska, prawda? Czyli wtedy dodajmy tutaj symnika. Symnika. Czy czytasz na przykład książkę? I teraz spróbujmy to samo, tylko z czasem przeszłym. Jak to odmienimy w czasie przeszłym? Musimy najpierw właśnie to odmienić w czasie przeszłym. Spróbujmy najpierw odmienić to w, w czasie przeszłym, ale zdanie, zdanie oznajmujące. Byłoby to wtedy mogosymnida, prawda? To byłoby nasze zdanie twierdzące. Ale tak jak teraz nie chcemy zdania twierdzącego, więc musimy wymienić sobie tę końcówkę na pytanie. I tak jak mówiłam, po prostu nida zmienia się na nika. Czyli co nam się tutaj zrobi? Mogosymnika? Czy na przykład zjadłeś? To to mamy wtedy czas przeszły. Tak samo zrobimy sobie z kombuchada. Zrobimy najpierw sobie normalnie czas przeszły.
공부했습니다. I znowu nie chcemy tego nida, chcemy czas, tą końcówkę y, pytającą. I co tutaj tam się zrobi? 공부했습니까? Nida na nika. Właściwie samo da na k tak naprawdę wystarczy zamienić, prawda? Oda. Czy mamy tutaj przyjść? Najpierw sobie tutaj zrobimy czas przeszły, normalny. 왔습니다. Znowu to nida, czy tak, jak, tak naprawdę, tak jak mówisz, samo da praktycznie się wymienia. Ale zaznaczę tak, skoro tak już wcześniej zaznaczyłam. 왔습니까? Przyszedłeś? Przyszedłeś wczoraj do szkoły? Na przykład, prawda? I zróbmy teraz tylko jeszcze kilka przykładowych pytań. Tak właśnie nie pytań, tylko zadań, zdań. I spróbujmy przetłumaczyć pierwsze zdanie. Mamy tak, jutro pójdę do kina. Pamiętamy, że używamy teraz tej naszej nowej końcówki, tego stylu formalnego. Zaczynamy sobie zdanie od jutro. Nail. Nail będzie oznaczało jutro. Pójdę do kina, czyli najpierw musimy użyć nasze słowo kino, tutaj podam. Tak. Tutaj powinna być jakaś partykuła, ale chwilkę sobie to zostawimy. I pójdę, czyli chodzi o nam czas, czas przyszły. Czyli czasownik kada, zapisz tutaj w nawiasie. Jak odmienimy go w czasie przyszłym? Kal homida. I z naszych lekcji jeszcze pomyślmy, jaką partykułę dodajemy do miejsca, gdy do, gdy do niego idziemy. Dodajemy wtedy partykułę e. 내일 극장에 갈 겁니다. Jutro pójdę do kina. Drugie zdanie. Wczoraj poszłam do parku. Niestety tutaj znowu użyła, użyłam czasownika iść, ale już nie chciałam tutaj zmieniać. Zacznijmy sobie od słówka wczoraj. 어제. Teraz znowu do parku. Najpierw park. 공원. Już wiemy, że będzie partykuła s z czasownikiem iść, prawda? 공원에. Poszłam w czasie przeszłym. 갔습니다. 어제 공원에 갔습니다. Wczoraj poszłam do parku. Trzecie. Uczę się w bibliotece. Teraz chodzi oczywiście o czas teraźniejszy. I teraz tak, zacznijmy od słowa biblioteka. Mówimy, że czasownik musi być na końcu, prawda? Czyli zaczynamy tutaj sobie od biblioteki.
도서관. Tutaj też będzie jakaś partykuła, na chwilkę sobie zostawimy sobie to. I teraz uczę się. 공부하다, na przykład tutaj czasownik w nawiasie, jaki musimy odmienić. Czasownik 공부하다. I jak odmienimy go w czasie teraźniejszym? 공부 합니다. I teraz jaką partykułę dodamy do miejsca, gdy jakąś czynność wykonujemy w tym miejscu? Będzie to partykuła eso. I ostatni przykład, piję herbatę. Zacznijmy sobie od słowa herbata. Herbata to będzie cia. Bo znowu powtarzam, czasownik mamy na końcu zdania, czyli odwrotnie niż w języku polskim. Cia. Zostawimy tutaj też partykułę, bo tutaj powinna być też partykuła. I zacznijmy od czasownika 마시다. Czasownik będzie 마시다, czyli pić. Jak go odmienimy, będzie 마십니다. I teraz tak, piję. Co piję? Herbatę. Co nam odpowiadało na pytanie co, z kim i tak dalej. Będzie to partykuła 을 lub 를. Tutaj mamy samogłoskę, czyli będzie wtedy 를. 차를 마십니다. Piję herbatę. Była to jednak dosyć długa lekcja w porównaniu do poprzednich. Mam nadzieję, że tutaj dotarliście tutaj już po przerobieniu poprzednich lekcji, bo bez tego tutaj nie damy rady zrozumieć. Powtórzmy tylko jeszcze krótko, jak będzie wygląda ta końcówka. Jeśli zapamiętamy, że to jest końcówka 습니다 lub mnida, to też resztę czasu będzie nam łatwiej odmienić. I tak jak jeszcze raz mówiłam, jeśli mamy problem z zapamiętaniem czasu, czasu przeszłego, spróbujmy najpierw sobie odmienić to w tym naszej, w tym naszej formie, którą już znamy, w tej nieformalnej wersji. Prawda? Tak jak już tutaj mówiłam, można wtedy sobie łatwiej tutaj to, to zapamiętać. Więc tak, ta lekcja była troszeczkę dłuższa. I teraz w kolejnych lekcjach będę nadal używała tego naszego poprzedniego, tej poprzedniej odmiany, czyli tej nieformalnej, bo jednak jest ona taka częściej używana w życiu codziennym. Ale po prostu chciałam, żebyście też wiedzieli, co się dzieje, jeśli jakaś taka końcówka formalna się pojawiła. Jeśli macie pytania, to zapraszam Was do zadawania pytań też w komentarzach i do usłyszenia w kolejnej lekcji. Pa, pa!